Już dzisiaj o godzinie siedemnastej, jeżeli jeszcze nie masz Bloonsów, no to mam dla ciebie dobrą wiadomość. Jeżeli nie zapomnę, podrzucę linka w opisie, ale Bloonsy będą do odebrania za darmo na zawsze. Wystarczy, że dodasz do swojego konta na Epic Games i będziesz mógł się cieszyć po prostu Bloonsami. Więc witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie testujemy Monkey, Super Monkey Paragon. Tak się nazywa to. Wiem, obrazek wygląda, powiedzmy, że średnio, ale nie liczy się tutaj, jak będzie wyglądał właśnie ten Monkey Paragon, tylko co będzie potrafił. A mam tutaj wszystko przygotowane, więc liczę na to, że naprawdę pójdzie to dość sprawnie i tak jak mówiłem, jeżeli nie zapomnę, to podrzucę wam linka w opisie, gdzie po godzinie siedemnastej będziecie mogli sobie odebrać blunsiki za darmo. Dodajcie je do konta. Oczywiście będziecie musieli mieć konto na Epic Games, to jest raczej normalne, ale nie będę tutaj tłumaczył szczegółów, macie mnóstwo linków, gdzie możecie to sobie sprawdzić, ale wydaje mi się, że to jest naprawdę fajna sprawa, jeżeli ktoś do tej pory nie ma Bloonsów, a chciałby sobie właśnie spróbować. Dobra, pierwszą farmę sobie postawimy i tak włączyłem double cash mode'a, bo jak zobaczyłem, ile kosztuje po prostu ten Paragon, a ja będę chciał jeszcze zrobić tutaj um, oczywiście te je, jego totemy, trzeba będzie postawić dużo super małpek i tak dalej, i tak dalej. Wiecie dokładnie, o co chodzi, wiecie, na jakiej zasadzie to działa, to mówię, nie, musi to tutaj być i słuchajcie, jeżeli dodacie sobie Bloonsy do konta, to pamiętajcie, żeby w ustawieniach od razu y, wpisać kod flothar, bo może y, sobie kupicie coś za jakiś czas w Bloonsach, a przynajmniej będziecie mieli to wpisane. Dziękuję każdej osobie, która to już zrobiła i która mnie w jakiś tam sposób e, wsparła. Za to dostaniecie też e, unikatowy awatar, ale dobra. Ja tutaj e, się troszeczkę rozgadałem, a musimy, wiadomo, zrobić parę farm. Postawię chyba jeszcze alchemika, jeżeli chodzi o taką obronę i się skupimy e, głównie na rozbudowie właśnie tych farm, żeby mieć, nie wiem, chyba pójdę pod górne drzewko, tak mi się wydaje. No to jest dobry pomysł, bo y, przez chwilę miałem w głowie, że kurde, nie chce mi się klikać i mógłbym sobie iść pod y, dolne drzewko, ale nie. Znaczy nie chce mi się klikać, <laughs> nie chce mi się po prostu zbierać tych bananów, ale idziemy pod górne drzewko. Alchemik tutaj jest już przygotowany, ninja też jest ładnie przygotowany i co? Stawiamy farmę. Ja już zapomniałem, jaki Supermanki ma duży hitbox, ale naprawdę miałem problem, żeby go tutaj wcisnąć, bo niektóre małpki oczywiście łatwiej wcisnąć, jak na przykład tego darta. Okej, darta tutaj już nie wcisnę, no ale chodzi o to, że niektóre są większe małpki, niektóre są mniejsze, nieważne. Postawiłem pierwszą małpkę i powoli sobie ulepszam placówki, mm, placówki badawcze. Tak, po prostu fabryki bananów robimy, za chwilę to wciągniemy, bo taki też jest plan na to, żeby zrobić miejsce na kolejne farmy. I zdaję sobie z tego sprawę, ostatnio mi nawet widz napisał, że jeżeli zrobię chyba pod dolne drzewko mm, farmę i wokół będą na przykład te fabryki bananów, no to nie muszę się wtedy martwić o zbieranie tych właśnie tych skrzynek z bananami, tylko automatycznie ta farma będzie za mnie zbierała. Ale nie skorzystam z tego, ale dzięki kolego za to, że mi napisałeś to na Discordzie. Widziałem to, zapamiętałem tą informację, ale po prostu jej dzisiaj nie wykorzystam, bo troszeczkę inne rzeczy mam w planach. A właśnie, przecież ja będę musiał zrobić poświęcenie. Bóg Słońca, pięćset czterdzieści tysięcy, to dziewięćdziesiąt siedem tysięcy i to dwieście szesnaście. Oj, naprawdę będę potrzebował bardzo, bardzo dużo pieniędzy. Dobra, weźmiemy sobie małpie miasteczko.
y, małpie miasto, żebyśmy jeszcze więcej kaski sobie generowali. I nie, nie postawię dzisiaj druida. Dzisiaj jest odcinek, gdzie nie stawiam po prostu druida, chociaż yy, no przeszło mi to przez głowę. Widzicie, tutaj bym sobie go postawił i dodatkowa kaska by się generowała, ale nie, nie będziemy tak się bawili. E, za to możemy postawić sobie inżyniera. Inżynier to jest dodatkowa kasa, a ja potrzebuję bardzo, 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 bardzo dużo tej kasy, więc może jakiś piąty tier nawet y, się skuszę, y, znaczy skuszę się o postawienie tutaj piątego tieru, bo wydaje mi się, że e, idealnie się to sprawdzi, a mm, coś jeszcze mógłbym, w sumie mógłbym iść pod helikoptery, środkowe drzewko też naprawdę fajnie generuje kasę, ale już e, tak jak, e, tak jak postanowiłem, głównie będzie to małpka, inżynier i po prostu farmę. Wiecie co, zmieniłem jednak zdanie, bo chciałem zobaczyć, czy na pewno y, działa ta opcja z farmą i rzeczywiście nic kompletnie nie muszę zbierać, chociaż ta farma po prostu nie jest w zasięgu już i dlatego tak to wygląda, ale normalnie ta y, ma zasięg i y, zbiera y, skrzynki z bananami, które się pojawiają. Nawet mam kamerkę tutaj y, nad kamerką dosłownie i zobaczmy, tak, normalnie zbiera mi kaskę, także fajna sprawa, y, na pewno się to przyda. Kolejną rzeczą, którą kupimy, to nie będzie już y, super małpka na technoterror, nie, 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 jeszcze, chociaż w sumie jakbym postawił te super małpki, to one by zdobywały trochę expa. Dobra, niech one sobie tutaj zdobywają co nieco, chociaż nie, tej super małpki nie chcemy tutaj w tym miejscu i tą postawimy gdzieś tutaj, dlatego, że chodzi mi o to, żeby mimo wszystko inżynier jak najwięcej kasy zdobywał. E, no, no to niech te małpki sobie coś tam biją powoli, a my y, nie szykujemy się na y, piąty tier farmy, tylko szykujemy się na inżyniera na piąty tier, ponieważ im szybciej go postawię, tym szybciej będę miał jeszcze większe ilości kasy i teraz y, możemy się już skupić na farmach bananów. O, i bardzo fajnie to, czternaście tysięcy już wygenerowane, tutaj mamy pięć tysięcy. Nie wiem, czy jeszcze nie zmieściłbym tutaj, nie, chyba nie zmieszczę żadnej farmy. A szkoda, myślałem, że może jeszcze gdzieś tutaj jedna wejdzie, ale będziemy musieli już używać tego, co mamy. Także co, kupujemy piąty tier i za chwilę... Uj, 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 dobra, zaraz będę musiał przeprowadzić poświęcenie małpek, tylko jak to działało? Powyżej chyba pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu tysięcy z trzech typów i później z czterech typów? Na Świątynia Słońca to były na trzy typy, później cztery typy różne. Dobra, zobaczymy, czy to się uda. Nie, nie będę tego sprawdzał, ale po prostu z pamięci chyba pięćdziesiąt tysięcy trzeba było wydać. Wszystkie super małpki zostały wymaksowane, więc możemy w końcu przejść do poświęcenia i mam tutaj e, super małpkę. Jak widzicie, możemy sobie łatwo podejrzeć, e, ile dokładnie kasy było e, wydane i e, od razu lecimy na Świątynię Słońca, tak? Dobra, wszystko jest git. I teraz przejdziemy od razu sobie do kolejnego, do kolejnego poświęcenia, czyli wykorzystamy dokładnie te same małpki co przed chwilą, czyli Dartling, Alchemik, do... Oj, nie wiem, czy mi kasy starczy na to. Właśnie sobie zdałem sprawę, że mogę mieć mały problem z kasą. Farmę weźmiemy, tylko nie wiem w sumie farmę pod jakie drzewko. O kurde, on ma trochę za duży zasięg. Także y, tą małpią wioskę będę musiał sprzedać. Mam nadzieję, że ten alchemik nie zostanie wciągnięty, ale wiecie co? I tak go przestawię po prostu w inne miejsce, żeby na pewno mi tutaj mm, nic nie popsuł. Szybsze rzuty weźmiemy.
I jest git. Tutaj weźmiemy sobie środkowe drzewko, sto osiem tysięcy, zarąbiście, bo wiemy na pewno, że to wystarczy. I ostatnią małpką na poświęcenie będzie bomb shooter. Mam nadzieję, że się nigdzie nie pomyliłem i w sumie wiecie, co jest ciekawe? Że ja nawet nie mam achievementu za to, a pamiętam, że na jednym filmie ja nawet próbowałem zrobić tego złego boga, tego takiego ciemnego i e, z jakiegoś powodu nie dostałem achievementu. Mimo tego, że próbowałem to zrobić parę razy, o, mamy na przykład fajnie teraz pokazane, sześć tysięcy siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt jeden, sto dwadzieścia dwa, no i brakuje mi pięćdziesięciu sześciu. Mm, czy sprzedamy sobie farmę? Raczej nie. Raczej sobie poczekamy te parę tysięcy. E, mamy w ogóle rundę dziewięćdziesiątą piątą, więc jak widzicie, troszkę mi to e, mniej czasu zajęło niż normalnie. pięćdziesiąt sześć, aha, tylko że będę musiał jeszcze i tak poczekać. pięćset czterdzieści tysięcy na, e, na tego Boga Słońca. Dobra, uzbierałem pięćset czterdzieści tysięcy, jak widzicie też e, staram się stawiać tutaj te totemy, bo im szybciej po prostu zacznę je stawiać, tym e, lepiej. Dobra, mamy teraz już pięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, ale i tak powinno mi starczyć, także uwaga, True Sun God Body i pojawił się on, mamy też w ogóle ikonkę. Także Paragon istnieje, nie jest to żadna ściema ani nic takiego. O nie, czekajcie, <laughs> nie chciałem w sumie tego robić. <laughs> Widzicie, ja nie chciałem. Ej, to jest dziwne, pamiętam jak się męczyłem z tym, żeby yy, zrobić właśnie mm, tą świątynię. A, o kurde, no właśnie. I przegram najprawdopodobniej. Dobra, nie przegrałem, ale widzicie, to, to jest po pierwsze tak. E, nie chciałem tego zrobić, a to zrobiłem. Po drugie, ta, czego nie rozumiem do tej pory, ta super małpka niby mega potężna, ona nie widzi kamo, więc yy, przed chwilą właśnie by, bylibyście świadkiem, jak się D D T przebiło. To jest yy, mega dziwne, ale dobra, musimy uzbierać. O nie, ulepszono maksymalnie. Czekaj, Bóg Słońca, ja nie mogę zrobić piątego tieru. O kurde, i nie mogę zrobić Paragonu. To w takim razie, mimo tego, że to zrobiłem, to czeka mnie teraz zresetowanie gry całkowicie i rozpoczęcie raz jeszcze. No i tym razem poszło wszystko dobrze i chyba jeżeli postawię ten totem, no to Paragon nie. Jak widzicie, tutaj mam małą ściągę i jest pokazany cały czas dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom Paragonu i po prostu czekam na ten moment, aż w końcu się zmieni ta wartość na sto. Totemów oczywiście mam całą masę postawioną, mam mnóstwo super małpek. W sumie mógłbym po prostu postawić kolejną super małpkę i obstawiam, że to wystarczy. Zaraz zobaczymy. Nie, nadal jest dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom. To może ostatni totem jeszcze? I jest setny poziom. To jest maksymalny poziom Paragonu. E, także teraz co mi zostało do zrobienia, to tak naprawdę albo mógłbym sprzedać te farmy, e, bo będę miał z tego dużo kaski, e, a nie, w sumie jeszcze potrzebuję ośmiuset tysięcy. Dobra, to jednak jest bardzo, bardzo dużo kasy. No, ale musimy to uzbierać. Jak już będę blisko, sprzedam wszystkie farmy i robimy ostateczne poświęcenie w tym miejscu, na samym środku mapy i specjalnie oczywiście też wybrałem tą mapę, bo wydawało mi się, że będzie e, idealna na ten Paragon i zobaczymy, jak mocny będzie Super Monkey Paragon na setnym poziomie. Okej, mam już wystarczającą ilość kasy i tak naprawdę mogę sprzedać tą farmę i na przykład tą wioskę i mamy już dwa miliony na ten Paragon, tylko poczekajmy na moment, w którym się skończy ta runda. Dobra, sto sześćdziesiąt I o, przepraszam, w tym miejscu muszę to zrobić. Oby było warto. Uwaga, robimy to. Ta czynność utworzy wieżę Super Małpka Mistrza. I... Okej, okay. Pod względem wyglądu <laughs> nie jest jakiś super, ale liczy się to, jak mocny on będzie, bo no... Liczę na naprawdę coś mega, mega potężnego. Za chwilę, w ogóle jeszcze maluchy tutaj zostały, o nie. Liczę na coś mega, mega potężnego, dlatego sprzedamy wszystkie małpki, jakie tutaj mam, dosłownie wszystko. Zostawimy sobie może jedną, jedną, jedną o, wioskę, ale no chcę, żeby on po prostu tutaj ten... Aha, mam wyłączony w ogóle <laughs> autostart. Dobra, teraz. I pokaż mi, jak będziesz bił mocno. No bije mocno, nie? Spoko, ale mam mały niedosyt pod względem wyglądu, bo się spodziewałem czegoś naprawdę mega, mega potężnego, a tutaj to, to wygląda po prostu jak yy, środkowa małpka, ten antyblun, tylko że ma troszeczkę inną głowę. I chyba ma pelerynę też z tego, Legendy Nocy? A co ma z, mm, z górnego drzewka, z Boga Słońca? Chociaż jakby na platformie stał, nie? To już by było coś, nie wiem, zmienić kolor, kolor platformy na na przykład, nie wiem, czerwoną. To już by było całkiem spoko, ale weź, ojo, ojo, on będzie bił. Ja już to teraz widzę, że on będzie naprawdę mocno, mocno bił, e, dlatego sprzedamy sobie wszystko, co tutaj mamy, bo na dobrą sprawę nic nie potrzebuję. I pytanie, do której rundy on dojdzie, chociaż nie, czekajcie, jeszcze jedną rzecz musimy tutaj postawić i byłbym nie fair, gdybym tego nie zrobił, ponieważ musi być Glue Gunner, ok? Glue Gunner musi być jako support, proszę bardzo. Mm, wioskę oczywiście też mu postawimy. Cyk, wszystkie typy małpek i jeszcze górne drzewko, o. Tak, żeby był na maksa, na maksa wykoksowany tutaj ten Glue Gunner. Damy ciebie na mocny i jeszcze Ice Monkey jako taki supporcik. I powiedzmy Ice Monkey będzie sobie stał tutaj na samym początku. O, i to jest całe moje, cały mój setup. Ja odpalam prędkość razy dziesięć, no bo chyba nie myślicie, że będę to po prostu obserwował na, na razy jeden. I aha, on ma globalny zasięg. Hmm, czy ja mam pomijanie rund? No niestety nie mam, więc jedyne co mogę zrobić, to po prostu usiąść wygodnie na fotelu, poprosić was o zostawienie jakiegoś lajka i zobaczymy, do której rundy dotrze ten, to w ogóle piękny, pięknie to wygląda, setny poziom. W ogóle jest też mod, y, który wprowadza nam jeszcze większe poziomy paragonów, ale no, ja mam problem, żeby zrobić setny, więc nie wygrywałem go tutaj. O, i odkryłem jego kolejną zdolność, że możemy y, wciskać cały czas jedynkę i zobaczcie, jaki jest mały cooldown na tą umiejętność. Jesteśmy na rundzie trzysta ósmej i widzę, że y, Super Monkey łapie małą zadyszkę i nawet wiecie, co mi przeszło przez myśl, że może dodałbym do pakietu supportującego y, mortara pod dolne drzewko, żeby niszczyć opancerzenie właśnie balonów.
Nie wiem, czy to jest y, dobry pomysł, czy nie. Możecie napisać, y, co o tym myślicie, bo dzięki temu... Czekaj, czy on usuwa? A nie, nie usuwa opancerzenia z badów, a w głównie tutaj będą się bady pojawiały, także z jednej strony jest to spoko, a z drugiej nie wiem, czy rzeczywiście będzie miało tutaj jakieś, mm, jakieś, jakieś zastosowanie. Dobra, sprzedajmy go i na razie niech sobie sam radzi. Ja teraz będę klikał cały czas e, właśnie tą jedynkę, bo naprawdę ten cooldown jest bardzo, bardzo mały. No ale raczej do czterysetnej rundy nie mamy co myśleć, że on po prostu tutaj dojdzie. Także odpalamy maszynę, prędkość razy powiedzmy dziesięć i każda kolejna runda wydaje mi się, że może być tą ostatnią, dlatego pozwólcie, że nie zrobię po prostu tutaj na razie jeszcze cięcia, bo może e, uda się uchwycić ten moment, gdy po prostu te balony się przewijają. A, i muszę też e, odpalać sobie te cały czas buściki, e, czyli te pod atak speeda. Oj, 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 oj! Nie no, naprawdę, tu trzysta pięćdziesiąt na pewno nie będzie. Może chociaż trzysta trzydzieści pęknie? Zaraz zobaczymy, ale <laughs> ile on w ogóle ma balonów zbitych? E, Prawie cztery miliardy, nie miliony, cztery miliardy. Także nawet jeżeli on tutaj przegra, to i tak jest jedną z najmocniejszych małpek, jakie tutaj testowaliśmy. Czy... Chwila, chwila, chwila. Jeżeli byście sobie cofnęli film, to tutaj pojawił się taki portal. I zastanawiam się, czy to nie znaczy, yy, nie znaczy tego, że już się balony przebiły, ale przez to, że mamy właśnie, to jest Supermanki i mamy tą zdolność legendy nocy, czy tam mrocznego mistrza, yy, no to po prostu te balony zostały zatrzymane, czy tam gdzieś teleportowane. Bo chyba, gdyby nie to, to już by było papa, już by, ym, już by ta super małpka po prostu tutaj nie istniała, ale nadal walczy, więc trzysta dwudziesta szósta runda, do trzysta pięćdziesiątej dociągnąć i będzie super, chociaż oj! Dobra, znowu zatrzymał. Znowu zatrzymał, ja już yy, te balony były bardzo daleko, yy, ale znowu pojawił się ten dziwny portal. O, widzicie? Znowu. Tu jest to. Tylko pytanie, czy ten portal jest bez końca, czy raczej ma jakieś ograniczenie? Bo jeżeli on jest bez końca, no to wtedy w takim razie nie da się przegrać. Ale raczej, yy, raczej to ma swoje ograniczenia, tylko po prostu trzeba poczekać i zobaczyć, ile balonów potrafi wchłonąć ten portal. Słuchajcie, naprawdę zaczynam się zastanawiać, czy w ogóle jest opcja, aby ta super małpka przegrała, ponieważ zobaczcie, ile balonów się teraz przebija, a nadal nie wyskoczył ekran końcowy. Ja oczywiście cały czas mam e, tego rękę na jedynkę i jedynce i cały czas po prostu wciskam. Ale co się dzieje? trzysta pięćdziesiąta runda, czyli to, co chciałem, żeby ta super małpka osiągnęła. I proszę bardzo, lecimy dalej. I teraz, wiecie co? Zrobię mały test. Nie będę używał umiejętności przez chwilę. Rączki do góry. I coś się przebije? Nie, nie przebijają się. <laughs> Co jest? Te balony się nie przebijają. Wezmę sobie teraz prędkość razy... Oj, dwadzieścia pięć. Hmm, coś wolno, wolno to... Czemu on nie bije? Czemu ta super małpka nie bije zwykłego opancerzonego Moaba? Dobra, po pomogę mu może. O, oj, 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 ile tego się przybiło. No nie mów, że on będzie bez końca ten portal miał tutaj. Bo to jest, to, to jest już przesada, to już jest za dużo. No ale nawet, wiecie co, weźmiemy sobie, przyspieszymy e, prędkość gry stukrotnie. I trzysta pięćdziesiąta siódma runda i nie widać końca.
Także nie wiem. <laughs> Nie, nie wiem, czy w ogóle super małpka może tutaj przegrać. Dobra, to już przestaje się robić zabawne, ale mamy rundę czterysta trzydziestą piątą i nadal nie widać końca. Nie mam pojęcia, jak to działa, może naprawdę ta małpka jest nieśmiertelna, yy, ale jeżeli chodzi o liczbę zbitych balonów, no to mamy dwadzieścia cztery miliardy właśnie, które zostały przebite. Postawiłem także małpkę ninja, ponieważ yy, wiele balonów się po prostu baguje tutaj przy końcu, więc żeby troszeczkę ułatwić yy, i usprawnić niszczenie tego, zobacz na to, ile tu jest badów. One sobie po prostu przechodzą, ale, <laughs> ale po prostu ta super małpka ma to totalnie gdzieś. Także to jest naprawdę mocny paragon, najmocniejszy na pewno, jaki do tej pory testowaliśmy. Gdyby poprawić e, wygląd tej super małpki, w tym sensie, żeby ładniej to wyglądała i ten art, który tutaj się znajduje, e, to naprawdę byłoby to coś dziesięć na dziesięć, a tak to no jest mały niedosyt, nie? No bo wygląda to, jakby było to zrobione po prostu ten obrazek w jakimś Paincie, plus sam model też nie jest najwyższych lotów, ale liczy się też to, jak mocna jest ta małpka, a jest naprawdę bardzo, bardzo mocna. I słuchajcie, właśnie przebiliśmy barierę stu miliardów zbitych balonów. Mamy rundę sześćset siódmą i jestem teraz na sto procent pewien, że po prostu nie da się przegrać jako ta super małpka i jestem gotowy ją sprzedać, także nawet sprzedam tą małpkę i tą małpkę i tą małpkę i tak naprawdę wszystko powinienem <laughs> już tutaj móc sprzedać. Weźmiemy, wyłączymy kompletnie prędkość razy y, trzy, o, i mamy koniec gry. W końcu się udało to zrobić, tylko z jakiegoś powodu, jak widzicie, ta wartość i tak jest mimo wszystko mm, troszeczkę mniejsza, ale nie ma sensu jakby, nie wiem, dojść do rundy tysięcznej, pewnie będzie, będzie można to zrobić, ale no i tak nie można w żaden sposób przegrać. Oficjalnie y, Super Monkey Paragon jest najmocniejszą małpką, jaką kiedykolwiek testowałem i nie wiem, czy cokolwiek to przebije. Także dzięki za oglądanie i nawet dobiłem sto pięćdziesiąty poziom, to taka ciekawostka. Pamiętajcie, dzisiaj o siedemnastej bluesy do odebrania za darmo na Epic Games.